Jak powiedział nam Artur Rolka, burmistrz Paczkowa, po opanowaniu sytuacji lokalna spółka komunalna Zukim przestała przynosić straty dla miasta. Sprawę bada prokuratura. Jeden z wątków sięga być może samego przetargu, który odbył się w dwa tysiące trzynastym roku, zaraz po wprowadzeniu ustawy śmieciowej. Paczkowski Zakład Komunalny Zukim przegrał z nyskim Ekomem w dwa tysiące trzynastym roku w przetargu na obsługę odbioru śmieci z terenu gminy Paczków. Mimo że w powtórzonym z powodów formalnych postępowaniu nyska spółka zaoferowała cenę o trzysta tysięcy wyższą niż za pierwszym razem. Zukim przegrał niejako na własne życzenie, mimo że znana była cena konkurenta z pierwszego przetargu. Po przegranej został podwykonawcą Ekomu, zadowalając się jeszcze mniejszymi pieniędzmi. To, co stało się potem, nie mieści się w ramach racjonalnego gospodarowania. Ówczesny prezes spółki Roman Łambucki podpisał aneks do umowy, zgadzając się niemalże na dwukrotne obniżenie honorarium firmy za wykonywane usługi. Mimo że umowa takich zmian nie przewidywała. To niezrozumiałe i ewidentne działanie na szkodę spółki jest jednym z wątków badanych przez prokuraturę.
My przeglądaliśmy wszystkie umowy i aneksy. I tutaj też jest oczywiście wniosek o podejrzenie popełnienia przestępstwa w, skierowany jakby pod kątem działań poprzedniego prezesa Zukimu. Z tego względu, że została podpisana umowa na świadczenie usług przez firmę Zukim, spółkę gminną, z firmą Ekom. I podpisano stawkę, pierwotna kwota to było trzysta czternaście złotych za tonę. W trakcie trwania umowy zmieniono tą stawkę na sto sześćdziesiąt dwa złote w przypadku odpadów em, komunalnych zmieszanych. Wie pan, to jest różnica stu osiemdziesięciu złotych. Czy były, czy były jakieś przesłanki ku temu? Ja nie zmieniałem tej umowy, tylko prezes. Nie wiem, jakie były przesłanki. Wiem jedno, że zapisy w umowie pierwszej były takie, że nikt nie miał prawa zmienić tej umowy.
Kolejne wątki dotyczą wspomnianej wcześniej niekontrolowanej wywózki śmieci, w której według naszych informacji mogło brać nawet kilka podmiotów. Straty wynikające z tego procederu miały sięgać kwoty trzydziestu tysięcy złotych miesięcznie.
Uszczelniliśmy system, wprowadziliśmy na wysypisko śmieci nowego pracownika, który bada wszystkie, sprawdza pod względem tonażu wszystkie samochody, które tam wjeżdżały. I tak na przykład po uszczelnieniu systemu w miesiącu maju mieszkańcy gminy Paczków wyprodukowali dwieście pięćdziesiąt siedem ton śmieci zmieszanych, a miesiąc wcześniej wyprodukowali trzysta trzydzieści cztery tony. To jest różnica osiemdziesięciu ton. Więc my od razu wstawiliśmy wraz z uszczelnianiem systemu gospodarowania odpadami, wstawiliśmy kamerę i ta nasza kamera, zastępując nieczynną, sprawdziła, Ilość wjeżdżanych samochodów, nie będę teraz podał dokładnie ilości. Kto wjeżdżał, też nie chcę podawać szczegółowo kto. Natomiast z czym wjeżdżał, my to wiemy dzisiaj. I to wszystko jest nagrane na nagraniach, także jest to udokumentowane. No, trudno będzie jakby teraz zmienić fakt wjazdu samochodu po godzinie piętnastej z odpadami zmieszanymi. Stąd być może się właśnie, właśnie wzięły większe, większe tony śmieci, niż my żeśmy to przypuszczali. A trzeba pamiętać, że zaczę-, rozpoczęliśmy jakby istotną analizę problemu związanego z gospodar-, gospodarką odpadami na terenie gminy Paczków, a tym zajmuje się podwykonawca firma Zukim, a i wykonawca firma EKOM. Jakby obszar nieprawidłowości dotyka tych dwóch firm. Rzekomych, prawdopodobnych nie-, nieprawidłowości.
Sprawa jest rozwojowa. Burmistrz Rolka dla dobra śledztwa nie chce ujawniać wszystkich wątków.